Hej! Zastanawiasz się, w jaki sposób przez zaledwie kilka miesięcy na moim kanale na YouTubie przybyło mi prawie 1000 subskrybentów? W tym filmiku tego się dowiesz. To wideo powstało na podstawie live'a, który odbył się w grupie na Facebooku Jesteśmy Interaktywne w ramach cyklu Warsztat Interaktywnej. Są to live'y, które odbywają się w każdy piątek o godzinie 10, na której opowiadam o swoich doświadczeniach, pokazuję swój backstage oraz inspiruję do tworzenia własnego biznesu online. Linka do tej grupy znajdziesz w opisie tego filmu. Ja nazywam się Ola Gościniak i jestem interaktywna. Pomagam w tym, żeby kobiety głównie mogły rozwinąć swoje skrzydła w biznesie online. Dzisiaj będziemy rozmawiać o vlogowaniu w biznesie. Może nie jestem jakąś gigantyczną ekspertką od vlogowania, ale od kilku dobrych lat oglądam innych vlogerów, niekoniecznie biznesowych. Miesiąc temu stwierdziłam, że kurczę, może by było fajnie coś takiego zaproponować dla interaktywnych kobiet, żeby pokazywać swój taki dzień od podszewki, od kuchni, jak to wszystko wygląda. I jak też pomyślałam, tak zrobiłam. W momencie, kiedy pojechałam na ten tydzień do Warszawy i miałam tak bardzo dużo rzeczy się działo, przygotowałam z tego dwa vlogi, które umieściłam na YouTubie. Tutaj jest ten vlog. Co to jest vlog? Vlog jest to zazwyczaj krótki filmik, którym pokazujemy nasze życie, to właśnie to, co u nas się dzieje w ciągu dnia. Często są takie cykle typu daily vlog, że codziennie się pojawia właśnie taki krótki filmik, który pokazuje, co tam u nas się działo w danym dniu. Więc to są fajne takie krótkie filmiki. Zazwyczaj mają po kilka minut, w których pokazujemy takimi króciutkimi naprawdę urywkami, co po kolei się działo w ciągu dnia. I ten format zazwyczaj jest taki lifestyle'owy, z tego co zauważyłam na YouTubie. Wiele po prostu YouTuberów pokazuje taki swój lifestyle, swoje życie, jak to wygląda. Ale postanowiłam pobawić się tym formatem i stworzyć coś takiego bardziej biznesowego, żeby zrobić taki biznesowy vlog, żeby pokazać, w jaki sposób wygląda taki biznes interaktywnej od kuchni. I wydawało mi się to bardzo ciekawe, zwłaszcza że YouTube też jest takim portalem społecznościowym, na którym fajniej się sprawdzają takie lżejsze rzeczy. Owszem, jakieś takie poradnikowe, jak i co zrobić, ale najczęściej, kiedy chcemy wejść na YouTube'a, coś sobie pooglądać, to często jesteśmy właśnie zmęczeni po pracy albo po całym tygodniu i bardziej szukamy czegoś dla relaksu. Dlatego stwierdziłam, że może warto popróbować z takim vlogiem. Będzie on jednak o zabarwieniu biznesowym, ale mimo wszystko to będzie coś, co będzie można sobie obejrzeć dla odpoczynku, może jakiejś inspiracji, żeby sobie pooglądać. I myślę, że taki vlog biznesowy jest takim fajnym urozmaiceniem dla naszego biznesu, żeby pokazywać taką jakąś może bardziej ludzką twarz, żeby nawiązywać relacje. I w sumie dosyć płynnie teraz przeszłam z pierwszego punktu, co to jest vlog, do drugiego, po co Po co robić tego bloga i czy warto? I u mnie to było też dużo takiego testu, chciałam zobaczyć, jak ten format się przyjmie. I tak jak mówiłam, na tym YouTubie szukamy zazwyczaj rozrywki, tego, żeby się odprężyć. I po co jeszcze możemy taki vlog prowadzić? Oprócz tego, że możemy właśnie zaproponować taki trochę relaks od tego, co zazwyczaj tworzymy, na przykład jakieś poradniki, jeśli tworzymy właśnie jakiś taki biznes wiedzowy, więc jest to coś fajnego dla relaksu, ale właśnie dzięki temu możemy też zwiększyć zasięgi, zwiększyć taką świadomość o tym, że my działamy, w jakiej branży i tak dalej. Bo właśnie przez to, że to jest tak mile oglądany format, to te zasięgi też idą w parze. Wszakże naprawdę większość osób chętniej ogląda coś takiego bardziej relaksującego, niż na przykład u mnie na YouTubie są jakieś takie poradniki, na przykład jak zainstalować SSL. No to w momencie, kiedy na przykład jest jakiś, nie wiem, piątek, wieczór, chcemy się zrelaksować, to raczej nie wejdziemy na YouTube'a po to, żeby obejrzeć sobie filmik, jak zainstalować SSL. No już abstrahując też od tego, że większość z nas może już ten SSL ma zainstalowany, więc nie zawsze to trzeba po prostu trafić na osobę, która akurat w tym momencie by potrzebowała taki poradnik. A z vlogiem jest właśnie zupełnie inaczej. Większość osób zaciekawi, co tam ciekawego się na przykład działo w tym tygodniu albo w jakimś poprzedzającym dniu i tak dalej. Więc to jest właśnie ten jeden z plusów, że można zwiększyć zasięgi. Drugi plus jest taki, że możecie też nawiązać taką fajną relację z odbiorcami, pokazywać się od takiej ludzkiej strony, jak to wszystko wygląda, co po kolei na przykład w danym dniu robiliście. I to też jest właśnie drugi plus prowadzenia takiego vlogu biznesowego. Oprócz tego kolejny plus, i to właśnie jest dosyć ciekawy, bo totalnie się tego nie spodziewałam. Tak jak ja Wam mówiłam, ja dopiero tego YouTube'a zaczęłam tak mocno dobrze prowadzić od lutego tego roku, więc na dobrą sprawę dopiero 2 miesiące. I przez te 2 miesiące udało mi się już całkiem fajne grono osób zainteresowanych filmikami stworzyć, bo jest nas prawie 1000 osób. Ja co prawda ten kanał mam już od zeszłego roku, ale tak naprawdę no miałam ile tam, no kilkadziesiąt może osób. Te 1000 osób tak naprawdę dołączyło przez ostatnie 2 miesiące. Więc dużo w tym pomogły właśnie te vlogi, które zaczęłam tworzyć. Więc jest to naprawdę też fajny sposób na to, żeby zwiększać zasięgi i też zwiększać możliwość dotarcia do dużej ilości osób z naszym przekazem, z naszą firmą, naszą marką, blogiem, czy tym po prostu, co tworzymy. I tutaj jest czas na dosyć ciekawą sprawę, ponieważ dosłownie przed chwilą weszłam jeszcze sobie w statystyki mojej strony internetowej w Google Analytics i tam na zakładce społeczności mogę sprawdzić, z jakich portalów społecznościowych osoby trafiały do mnie na stronę internetową.
I powiem Wam, że YouTube jest na drugim miejscu. I to było dla mnie zaskoczenie. Myślałam, że na drugim będzie raczej Instagram, bo rzeczywiście bardzo dużo, bardzo, bardzo, bardzo dużo energii daję w ten Instagram. Praktycznie codziennie wrzucam jedno, dwa zdjęcia, jeszcze Instastory, więc naprawdę bardzo dużo energii ode mnie wymaga, żeby na tym Instagramie działać. I Instagram jest na trzecim miejscu. I nawet taka dosyć znaczna różnica w tych wejściach jest z Instagrama na YouTube'a. Pewnie zapytacie, co na pierwszym. Na pierwszym oczywiście jest Facebook póki co, ale z takimi statystykami, gdzie po 2 miesiącach YouTube wchodzi w ogóle na drugie miejsce liczby osób, które wchodzą z YouTube'a na moją stronę internetową, to jest to dla mnie bardzo duże zaskoczenie. I naprawdę większość tutaj zadziałały właśnie te vlogi, które prowadziłam, z czego byłam naprawdę bardzo, bardzo zaskoczona, bo niby takie jest to coś takiego rozrywkowego, odprężającego, a mimo wszystko zachęca do tego, żeby te osoby wchodziły do mnie na stronę internetową. Więc to jest właśnie trzeci plus tworzenia kanału na YouTubie, bo naprawdę w porównaniu do tego, ile energii pochłania ode mnie Instagram, działalność na Instagramie, nagrywanie Instastory, a to, że nagrywam raz na tydzień jeden filmik na YouTube'a, to jest ogromna różnica. A YouTube jest na drugim miejscu. Więc to też mi dało takie spojrzenie na to, że te vlogi, to wrzucanie filmików na YouTubie ma naprawdę ogromny sens, bo ma to duże przełożenie na to, że osoby trafiają do nas na stronę. I oprócz tego, że ja wrzucam te filmiki na tego YouTube'a, to rzeczywiście dużo osób na YouTube'a przechodzi, wiadomo, z Facebooka, gdzieś tam na Instagramie mówię, że nowy vlog się pojawił, gdzieś na blogu na przykład transkrypcję do jakiegoś filmiku wrzucam, ale z tego, co zauważyłam, naprawdę znaczna większość osób trafia przez YouTube'a, czyli na przykład zasubskrybowała mój kanał albo gdzieś przez wyszukiwarkę YouTube'a znajduje mój kanał i przez to przechodzi do mnie na stronę. Więc dzięki temu o mojej działalności dowiadują się zupełnie nowe osoby, które w przeciwnym wypadku by nie trafiły na tą stronę, bo na przykład nie używają tego Instagrama albo nie były wcześniej na moim blogu, nie subskrybują mnie, nie lajkują mnie na przykład na Facebooku, więc jest to zupełnie nowe źródło dotarcia do tego, co ja pokazuję. Więc to też jest właśnie trzeci i nie wiem, czy to nawet nie najważniejszy powód, dlaczego warto takie vlogi prowadzić, wrzucać filmiki na YouTube'a. Skoro już wiemy, co to jest ten vlog, po co go robimy, to możemy przejść do trzeciego pytania, jak? Jak w ogóle podejść do takiego vlogowania na YouTubie? I Opowiem Wam o swoich doświadczeniach, o tych trzech vlogach, które ja stworzyłam. Dobrze jest, jeśli takie vlogi są kilkuminutowe, maks kilkunastominutowe, żeby nie znudzić osób, które nas oglądają. I fajnie to wygląda, jeśli w takim vlogu są dosyć takie krótkie filmiki, krótkie urywki, które pokazują jakieś kolejne części naszego planu dnia. Fajnie, jeśli te vlogi, na przykład ja prowadzę biznes online i większość dni wygląda tak, że no po prostu siedzę w domu i no z takiego punktu widzenia tak z zewnątrz, no jest to tak trochę nudne. No nie nadawałby się to na vloga, dlatego raczej nigdy nie będę próbowała nawet nagrywać daily vloga, bo to by było całkiem nudne, że codziennie siedzę przy tym kompie, ewentualnie live'a jakiegoś nagrywam. Stwierdziłam, że w przypadku mojego kanału właśnie takie vlogi będą świetnym urozmaiceniem, jeśli będę nagrywała właśnie takie bardzo intensywne dni. Na przykład jakieś wydarzenia, konferencje, jakieś wyjazdy biznesowe. I w ten sposób będzie coś naprawdę w takim jednym filmiku się dużo działo, będzie można dużo wrzucić różnych takich urywków i dzięki temu stworzyć coś naprawdę takiego fajnego, co może zainteresować osoby, które są zainteresowane naszą działalnością, taką tematyką. I oprócz tego, że wrzucimy właśnie takie krótkie, różnorodne ujęcia, to w jakiś sposób trzeba z tego stworzyć przecież ten kilkuminutowy filmik. I w jaki sposób to możemy zrobić? Możemy to zmontować w różnych programach, jest naprawdę do montażu wiele różnego oprogramowania, są programy darmowe, płatne. Ja korzystam z darmowego oprogramowania HitFilm Express się nazywa. I na tej podstawie montuję. Natomiast w momencie, kiedy zaczęłam się tak bardzo, bardzo mocno przykładać do tego YouTube'a, stwierdziłam, że ten montaż nie jest dla mnie, bo absolutnie montowanie filmików jest akurat dla mnie dosyć takim nużącym zajęciem, które no, nie przynosi mi w ogóle radości. Natomiast znalazłam genialny sposób, bo tego typu montaż możecie też delegować. I ja znalazłam wspaniałą osobę, Iza Czaplewska, która w tej chwili montuje te vlogi, filmiki na YouTube'a za mnie i myślę, że w momencie, kiedy macie swój biznes, nie macie czasu na tego typu montaż, to jest to akurat fajna sprawa, którą można oddać innym osobom, które się na tym znają, które zrobią to fajnie, fajnie zmontują, dadzą fajny podkład muzyczny i będzie to miało ręce i nogi. Skoro już wiemy, jak to może wyglądać, tak, czyli krótki, różnorodny, to teraz skąd możemy wziąć taką muzykę z podkładem do naszego vloga? I powiem Wam, że ja też długo szukałam fajnych rozwiązań, bo niestety nie każda muzyka na YouTubie przejdzie, bo ze względu na prawa autorskie nie każdą muzykę możemy wykorzystać. Dostałam namiar na taki portal Epidemic Sound, w którym można zakupić sobie taką YouTube subskrypcję, z której możecie nielimitowanie pobierać różne kawałki i wrzucać jako podkłady właśnie na YouTube'a. I tam jest 30-dniowy taki trial, gdzie możecie też pobrać taką muzykę, posprawdzać sobie, więc myślę, że jest to też fajny sposób na to, na start, żeby zacząć i zobaczyć, czy taka muzyka Wam odpowiada. Oprócz tego chciałabym Wam powiedzieć, skąd jeszcze możemy brać my inspirację do tworzenia takich vlogów. Ja na przykład uwielbiam oglądać Krzysztofa Gonciarza, który tworzy naprawdę świetny vlog na YouTubie i on jest dla mnie takim naprawdę guru vlogowania. Oglądam go praktycznie codziennie i dużo też inspiracji od niego wzięłam, zarówno z tego, jak na przykład gdzie kamerę ustawić, jak to powinno wyglądać, co mówić na takim vlogu i myślę, że to jest też taki fajny sposób, żeby zacząć z vlogowaniem. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, aby dostawać powiadomienia o kolejnych filmikach na YouTubie. A ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.